Uszanowanie, witam wszystkich serdecznie na filmie zamówienia naklejalności. Wysłały to dwie osoby, to uznałem, że zrobię. Jedna z nich to M jeden, dzięki, a druga, ja nawet nie pamiętam tego niku, bo to jest taki w stylu Henio, no coś tam, no coś takiego, ale pozdrawiam też, dzięki, że wysłałeś, kolego, to dobrze, dobrze o tobie świadczy. Więc, na początku, Skins Monkey, ok, można sobie odebrać gifta świątecznego, proszę sobie tak zrobić, jak se chcecie, to ten, zawsze tam miłe wam ten na życie będzie, no jak se chcecie, to sobie można coś tu powymieniać. Kurs dolara dalej jest lekko siubidubi, nie powiem, że nie, także może naprawią jeszcze, no mam nadzieję, że naprawią, chociaż mają to mocno z Googlem powiązane, także lekko X D D w nich, nie powiem, że nie, ale jak się wymienia skiny, to na nic to nie wpływa, bo to wszystko i tak jest liczone w dolarze. I wpłacanie, i wypłacanie. Tu mamy w ogóle G dwa, co jest ciekawe, sprawdzałem w sumie, no bo widzę dwadzieścia siedem, to mówię, ola Boga, o, co się ten dzieje, nie? No widzicie zresztą chyba sami, że nagle tu jakiś zakup poszedł, no to jako posiadacz, no to chyba muszę się cieszyć, nie? Ale przejdziemy do statystyk. Tu są statystyki jedne, tu są statystyki drugie. Z tych się pośmiejemy, te skomentujemy. E, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o statystyki, chciałbym pokazać wam, jak mocno G dwa króluje, jeżeli chodzi o legendy i ich naklejalność. Kurde blade, chłopacy. Rozumiecie to? Ja sobie wziąłem kurde blade. Nakupiłem G dwa dla beki, tylko i wyłącznie. Dla fanów. W ogóle hologramowanych naklejeń to jest przecież jakiś kosmos. dwieście dwadzieścia siedem koła holo naklejonych. Czajcie to? Co to jest w ogóle za liczba? Nawet, może nawet nie na to trzeba byłoby zwrócić uwagę, na to, ile tych legend jest, jaki tam jest supply posrany tego. To jest naprawdę masakryczna ilość. Jest ciekawe. <clears throat> I to jest w ogóle bardzo duża ilość względem tego, ile tych naklejek ogólnie istnieje. Jak ten. Znamy plus minus te statystyki. I kurde, to jest naprawdę dużo. Nie wiem, czy to nie, nie może być nawet pod pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent wszystkich istniejących naklejek. To jest ciekawe. Folia w ogóle rozpędza się niesamowicie. To jest też interesujące. No po tych zmianach folia G dwa wygląda niesamowicie. Ja nie wiem, dlaczego ta naklejka nie drga w żaden spo- sposób, ale no kurde, idzie zauważyć chyba, nie? Że rzeczywiście jest ona tutaj na topce i to takiej totalnej. Według mnie dosyć interesująca sprawa. Teraz reszta.
I tu jest już ciekawie, bo tu nie ma takiej, tu, tu już jest trochę bardziej różnorodnie. Team Spirit Holo dalej mm, króluje. No kurde, rok temu to rzeczywiście Team Spirit wyglądało mocarnie pod inwestycję. Okazało się być świetną inwestycją, to rzeczywiście. Powyprzedzało wszystkich jak leci. Mm, za to, jeżeli chodzi o Challengersy, to to znaczy folię, no to wygrywa Pain. I to jest ciekawe, że białe naklejki folia z każde G dwa, Pain, Virtus Pro. Białe naklejki folia z najlepszymi wynikami. W ogóle zobaczcie, jak Virtus Pro zdeklasowało całą stawkę. Posrane. I to jest też ciekawe, jak FaZe rozwaliło stawkę, jeżeli chodzi o holo, bo tutaj też naprawdę jest przeskok gigantyczny. Także tutaj bym powiedział, że to wygląda całkiem ciekawie. A Copenhagen Flames totalnie nieruszane przez ludzi. Dosyć smutne. I kurde, to FaZe to jest kolejna rzecz, która zastanawia. No, przy takiej naklejalności i takich poziomach cenowych reszty, no to rzeczywiście się trzeba zastanowić. Sharksy w środku, także bez y, szału. Jak chodzi o folia, to totalnie bezsensowne. Nie powiem, że nie. Goldów nie komentuję, bo nie ma co. Mm, w sumie. No bo to takie jest wszystko. Wiecie, jakie zresztą to jest. No i co? Z tego wynika, że FaZe może być spoko jako holo, pod naklejalność oczywiście stricte. G dwa folia, no to kurde, dziwi mnie, żeby w nią nie ładować nawet. Szczerze, może kolejna dywersyfikacja, kolejne uśrednianie. Zresztą ja mam, mam, mam w magazynach pochowane. Ale jeszcze mam tutaj jedną, żeby sobie kontrolować. No kurde, to jest przecież... No, no ja wam pokażę, chłopacy. Jak to się prezentuje. Przecież ta naklejka jest na jakimś A T L totalnym, jeżeli chodzi o poziom. Jest całkowicie za darmo. dwadzieścia złotych. Co jest? W sensie ja nie chcę jakoś namawiać mocno na te inwestycje, nie? Ale względem tej naklejalności, która tutaj jest i względem o, ogólnie tego upgrade'u, który został, taka cena? No nie wiem, no. Co najmniej zastanawiające. A też z tego się pośmiejemy, bo tutaj możecie zauważyć, jak mocno e, Paryż, jeżeli chodzi o naklejki, wyskoczył w naklejalności. Jak cena spadła? No pytanie, po prostu będzie równoważył popyt. No nie, popyt będzie na niego dosyć duży przez niską cenę. I tyle, i będzie najprawdopodobniej dążył do wartości Sztokholmu i Antwerpu. No nic, no w momencie, kiedy cena spada, to nie spada popyt, tylko po prostu popyt się, yy, no popyt jest większy, nie? No to to tak działa. Mówiłem o tym. Jeżeli kapsuły z Paryża zaczną lecieć w dół, to ludzie są przygotowani na to, żeby się tutaj zbroić i tak dalej, także wygląda to w dosyć stabilny sposób. W ogóle te R M R-y śmiesznie na tym wykresie wyglądają, ale ciężko je w jakikolwiek sposób skomentować. No nic.
I to Rio wygląda tragicznie. Pytanie tylko, mm, jak to jest do supply'u, nie? Chciałbym jeszcze zobaczyć porównanie jakby do ogólnego supply'u naklejek. Ciekawi mnie, czy wtedy Paryż miałby najniższe miejsca. Pewnie, pewnie mógłby mieć e, ogólnie. I czy Sztokholm miałby totalnie najwyższe. To mnie ciekawi, czy tak by było. Wydaje mi się, że Sztokholm, jak chodzi o ratio naklejania, to ma jakieś popierdolone względem e, tego, ile go istnieje. Dosłownie. Antwerp ma ogólnie... Ciężko mi te holo się ocenia. On ma chyba niższe, ale to nie jest dużo niższe. Ma ogólnie wysokie, ale nie, nie tak, ale no to nie jest porównywalne do Sztokholmu. I Paryż wydaje mi się, że może mieć mega niskie ratio. <clears throat> No pytanie jak z Rio, nie? No ja tu mówię o kontekście istniejących do naklejonych. No bo jak mówimy o samych naklejonych, to za chwilę Paryż naprawdę będzie dominował. Totalnie, już dominuje. Zobaczymy, jak będzie za niedługo. No i co? To tyle. Dziękuję za podesłanie tego. Mam nadzieję, że wnioski wyciągnięte. No i tyle. Yo.